Witamy serdecznie. Urbex Koszalin. Dziś, dzisiaj, dzisiaj bardzo nietypowo pośmiejemy się sami, sami z siebie, bo e, szukaliśmy kościoła w Łasinie
Bardzo nietypowo. Parafialnego w Łasinie.
i znaleźliśmy go, tylko że nie doczytaliśmy oczywiście, że rozebrano go w, w latach pięćdziesiątych.
Tak, to, dokładnie w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym. E, mapa wskazywała w ogóle, że to nie jest tyle Łasino, co... Żebyśmy, żebyśmy teraz nie skłamali.
Bo to jest tak na pograniczu, tak? Dwóch, dwóch.
Łopanica, Łopanica, tak.
Tak. I trafiliśmy do takiego pięknego tutaj e, zarośniętego, jak widać dookoła miejsca, no, którym nie ma nic praktycznie, ale ale to, to nie jest to, że, że nie ma tu nic, bo jednak są tutaj wyraźne ślady budowli, tak?
Może powinieneś kamerą uchwycić grunt jakichś fundamentów.
Fundamentów, są głazy, głazy jest od groma, głazy są wielkie. Są tu także,
Później udostępnimy zdjęcia z lat
są tu także, są tu także cegły, o widzicie?
począ-, po-, z, po-, z początku ubiegłego wieku.
Także mówię, warto zawsze sprawdzić, czy budowla, do której jedziecie, jeszcze istnieje i czy nie ma o niej opisu, że została zburzona w latach jakichś tam.
Cokolwiek nie zostało.
A ta została zburzona w latach pięćdziesiątych i jej obecnie już nie ma. To wszystko zostało po tym kościele. Także my jedziemy dalej. Masz zdjęcia tego? O, i tak.
Mam, mam, tak, tak to wyglądało.
Tak to kiedyś pięknie wyglądało. A dzisiaj wygląda to tak, tak. Także fajnie, trzymajcie się i bądźcie czujni, bo nigdy nie wiadomo, kiedy wam zburzą ruiny, do których jedziecie.
<laughs> No niestety.
Pozdrawiamy jeszcze raz. Trzymajcie się.
Do następnego.
Hej.
<laughs> Oby bardziej udanego.